Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie pokażę, jak sobie poradzić, gdy zawiesi się nam komputer. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste, a może akurat nie każdy o tym wiedzieć, także jest to poradnik dla początkujących. Zawieszenie się komputera zdarza się, tak naprawdę może się zdarzyć nawet najlepszym i w pełni sprawną maszynom. Po prostu będzie to wynikać czasami z systemu operacyjnego, który nie jest idealny. Także jeśli chodzi o właśnie to rozwiązanie, to akurat ten komputer nie jest zawieszony, ale to w niczym nie przeszkadza, aby pokazać, na czym metoda polega. Jesteśmy akurat na laptopie. Jeśli chodzi o komputery stacjonarne, najczęściej mają one dedykowany przycisk reset. Znajduje się on na jednostce centralnej i właśnie w momencie zawieszenia się komputera ten przycisk reset należy wcisnąć. Laptopy takiego przycisku nie mają, ale również nie wszystkie obudowy w komputerach stacjonarnych mają, więc wtedy należy zastosować się do rozwiązania właśnie, o jakim teraz powiem, a rozwiązaniem tym, jeśli zawiesi nam się laptop, który nie ma przycisku reset, albo komputer stacjonarny bez przycisku reset na obudowie, to aby taki laptop podwiesić i sobie poradzić i spróbować go uruchomić ponownie, wciskamy przycisk zasilania na kilka sekund, aż ekran nam zgaśnie, po prostu komputer nam się wyłączy. Także w przypadku zacięcia komputera naciskamy przycisk zasilania, włączania i go przytrzymujemy. Także teraz właśnie tak zrobię. Wciskam przycisk, ekran nam się wygasił od razu, każdy laptop może zareagować inaczej i akurat ten laptop tak ma, podczas wyciskania uruchomił ponownie ten laptop. Także tyczy się to wszystkich laptopów i komputerów stacjonarnych. W przypadku zacięcia wciskamy i przytrzymujemy przez kilka sekund przycisk włącznika. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeśli poradnik był dla Ciebie przydatny, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy Tobie kiedyś zaciął się komputer i jak sobie z tym poradziłeś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.